Cześć i witam się z Wami w poniedziałek ósmego kwietnia. Oficjalnie jest dzisiaj zaćmienie słońca. Wyszliśmy dzisiaj szybciutko z pracy, bo jest kwiecień ósmy i już zaczyna się zaćmienie, także jedziemy do domku, mamy okulary i będziemy oglądać, jak to będzie wyglądało. No takie fajne to jest troszkę. Teraz wygląda tak, jakby się zachmurzyło na dworze i miał padać deszcz. Tak, te chmurki są gdzieniegdzie i e, widać, że słońce nie jest w pełni. Także spróbuję Wam coś nagrać i zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało. I może wrzucę takiego niespodziewanego vloga.
Oh my God.
Okay, stoimy tutaj i czekamy na zaćmienie słońca. <laughs> Założyliśmy okulary, bo inaczej bez okularów tak nie zobaczymy. Także nam się udało skombinować jeszcze okulary. Popatrzę się na Was, bo przez okulary są takie ciemne, jeżeli kiedykolwiek patrzyliście przez te okulary, są takie ciemne, że nic nie widać. Ok, teraz spróbuję Wam pokazać przez kamerkę, jak to będzie wyglądało.
Nie możemy.
Położyć na kamerkę.
Mhm.
I co tam?
O, okej, teraz.
O,
Ale to tylko tak. Widzisz u mnie, na moim?
no, widzę teraz. Mhm.
Tylko że to nie widać tak jak teraz, jak normalnie widzisz przez okulary. Jest troszeczkę inaczej.
Jakby było całkowite, to by się ciemno zrobiło.
Aha. A już jest
W ogóle nie nagrywałam. <laughs> Dobrze. To teraz jesteśmy na szczycie. Tak najbardziej zaćmi. I wygląda normalnie jak słońce. Nie widać tego księżyca. Jak na telefonie się patrzy, widzisz?
So much brighter there.
Mhm. No. A jak przez okulary popatrzymy, to jest e, zupełnie inaczej widać. Ale nie zobaczycie, jak to widać przez okulary, bo nie widać tego dobrze. Jeszcze raz przyłożę i zobaczymy, czy da się nagrać.
Ja mam subskrypcję.
O.
To niedługo będzie większy ode mnie.
Tak widać z okularami przyłożonymi.
No, to się cieszę.
Szczyt zaćmienia. O.
To w sześćdziesiątym trzecim roku było całkowite zaćmienie słońca.
W Polsce, nie?
Ja to oglądałem, tak. No to ja miałem wtedy dziewięć lat chyba, czy dziesięć, dziesięć lat miałem.
No. Hmm.
Trzeba było zapalić świeczkę i to szkło nad tą świeczką okopcić, aż, aż ten kawałek szkła się zrobił czarny. I przez to szkło się oglądało. No.
No, widzisz, jakie pomysłowe byliśmy, a teraz ja tutaj skrobałam się, żeby okulary <laughs> dostać.
<laughs>
No, już po zaćmieniu, także jest e, widniej. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, chociaż ten e, mój telefon teraz superowo nagrywa, fajne zdjęcia robi. E, Jestem z niego zadowolona. Mam nadzieję, że Wy tak samo widzicie różnicę pomiędzy tymi filmami, a moimi wcześniejszymi filmami, chociaż próbowałam, naprawdę próbowałam, żeby były ogląd- do oglądania. I, e, ale jest dużo lepiej. Także ja teraz jestem w samochodzie, czekam, żeby odebrać Hanię, ponieważ Hania została w szkole do końca dnia. Myślę, że takie przeżycie z koleżankami w szkole było dla niej fajne, a po drugie ona nigdy nie lubi, jak ją odbieram wcześniej ze szkoły, także, <laughs> także jestem na czas. Później pojadę jeszcze po Adasia, ponieważ on miał dzisiaj piłkę po szkole i będziemy coś robić. W planach są hamburgery dzisiaj na obiad, także zrobimy obiadek i będziemy szykować się na wtoreczek, <laughs> bo jutro, to znaczy dla Was już dzisiaj jest wtorek. Ja spróbuję zmontować tego vloga dzisiaj jeszcze wieczorem, żebyście widzieli, jak to wyglądało, ponieważ zaćmienie akurat było tylko nad Ameryką Północną, także nie będzie go w Polsce. Pomyślałam, że jeżeli mogę, to coś zmontuję i Wam pokażę, chociaż telefonem oczywiście nie da się tego nagrać i na pewno widzieliście filmiki, które są dużo lepsze, nagrane specjalnym sprzętem, żeby zobaczyć, jak to zaćmienie wyglądało, ale widząc to na swoje własne oczy jest troszeczkę inne przeżycie. Także cieszę się, że mogliśmy czegoś takiego doświadczyć. Ruszam się do przodu, bo kolejka już się rusza. Ogólnie to e, chciałam Wam powiedzieć, że co było fajne, to jest to, że każda szkoła w naszym mieście e, miała już dzisiaj okulary dla każdego dziecka.
I nauczyciela w szkole, także nie musieliśmy się martwić, żeby szukać i kupować albo kombinować. No, udało mi się skombinować jeszcze dla teściów okulary, także mieli okulary, zobaczyliśmy razem. Wojtek niestety dzisiaj w pracy był, także nie wiem, co widział w pracy, <laughs> ale, ale było okej. Druga strona tych okularów jest taka, że jak rozmawiałam z dyrektorką, to są zawsze takie obawy, że szkoła będzie odpowiedzialna za to, że dzieci są w szkole, czy po prostu mają sporty po szkole i nie mają okularów, a będą chcieli zobaczyć właśnie to zaćmienie, a ponieważ jest niebezpiecznie patrzeć prosto na słońce, to e, czuli się odpowiedzialni, żeby zapewnić te okulary dla każdego dziecka. Zaczekajcie chwilkę. Okej. Pani wzięła mój numerek i e, zapewniając takie okulary, e, ostrzegając dzieci przed tym, żeby się nie patrzyły na słońce po wyjściu. Akurat u nas było zaćmienie zaraz, jak wychodziliśmy ze szkoły o trzeciej. E, ubezpieczają się w ten sposób przed tym, że jeżeli coś dziecku się stanie, to szkoła nie może być za to odpowiedzialna, ponieważ było o tym mówione dzisiaj w szkole kilkakrotnie w ciągu dnia zapewniliśmy okulary. Są miasta obok nas, które w ogóle dzisiaj nie miały szkoły, właśnie z tego powodu, że szkoły nie chciały być odpowiedzialne za dzieci w ciągu właśnie tego zaćmienia. Nasza szkoła, nasze miasto jest odważne, także zrobiliśmy co mogliśmy i miejmy nadzieję, że dzieci były mądre i założyły okulary i skorzystały właśnie z tej okazji, żeby zobaczyć to zaćmienie, chociaż to nie było stuprocentowe, totalne zaćmienie, ale było naprawdę ciekawe do zobaczenia. Także ja odbieram w tej chwili Hanię, zaraz pojadę po Adasia. W planie dzisiaj są hamburgery na grillu, jest e, fajna pogoda, żeby coś zgrillować. Musimy zaczekać e, na Wojtka, aż przyjedzie do domu. No i e, będziemy się szykować na wtoreczek. Jeszcze Wam spróbuję e, zmontować tego vloga, chociaż nie myślę, że on będzie taki długi na jutro, żeby go wrzucić. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wyglądało. Oczywiście nie mam takiego sprzętu, żeby nagrać to profesjonalnie i na pewno widzieliście na innych ujęciach w telewizji czy na internecie, że Że to wyglądało ciekawie, także to jest z mojej perspektywy i jak my to doświadczyliśmy. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się zobaczymy w piątek. Spróbuję coś skombinować następnego vloga. Mam nadzieję, że się uda. A tak to życzę Wam udanego tygodnia i oczywiście zdrówka i do zobaczenia następnym razem.
Our hearts beat to the city streets.
Pa, pa!
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us.